Piąte Bankowe Forum Wierzytelności jest to spotkanie środowiska bankowego, środowiska finansowego szeroko rozumianego, w tym firm windykacyjnych, jak również sektora usługowego. Jest to spotkanie profesjonalistów, jest to spotkanie ekspertów, którzy dyskutują na temat zmian prawa na rynku, na temat zmian w zakresach wymiany informacji gospodarczej, na temat rozwoju rynku wierzytelności. Jest to wymiana poglądów, jest to platforma wymiany poglądów, która powoduje, że dzięki temu najlepsze praktyki są zaprezentowane i mogą być wykorzystywane i wdrożone w dalszym działaniu.
Bankowe Forum Wierzytelności jest skierowane przede wszystkim do bankowców, ale także do przedstawicieli firm windykacyjnych i firm pożyczkowych. Są z nami także przedstawiciele firm telekomunikacyjnych.
Kondycja polskiego sektora bankowego jest między innymi dlatego dobra, że dobrze zarządzamy ryzykiem, że mamy dobry system informacji, że mamy dobrą kadrę menedżerską w polskich bankach, ale także dobra dlatego, że mamy dobry system monitorowania jakości wierzytelności, no i coraz lepiej radzimy sobie z obrotem tymi wierzytelnościami, które niestety w jakiejś części stają się przeterminowane i muszą być upłynnione.
Postawiliśmy sobie jedno ważne pytanie. Czy zmiana modeli gromadzenia, udostępniania informacji gospodarczych o konsumentach i przedsiębiorcach wpłynie na rynek wierzytelności? W naszym odczuciu, przez pryzmat wszystkich prezentacji pokazujących po pierwsze aspekt wymiany informacji gospodarczej, zmiany w prawie, które były prezentowane przez Ministerstwo Gospodarki, nowe elementy, jakim są giełdy wierzytelności na rynku, podejście do tego, czy funkcja wymiany informacji gospodarczej, właściwie prewencji, ma być bardziej tą naczelną informacją, która naczelnym elementem systemu wymiany informacji, czy też funkcja windykacyjna. Który z tych elementów jest ważniejszy z punktu widzenia odbiorcy tej informacji, a który z punktu widzenia tego, kto chce odzyskać należności, likwidacji zatorów płatniczych, a także działania na efekt gospodarczy. Te wszystkie elementy też przez pryzmat spojrzenia, czy prowadzić własną windykację, czy korzystać z outsourcingu, czy też rozwijać własne służby, to są wszystkie elementy, które tutaj w ramach dyskusji były poruszane.
Każdy z poszczególnych lat rozwoju rynku windykacyjnego ma swoją specyfikę i jeśli weźmiemy pod uwagę rok dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące czternasty, widać wiele zmian, zarówno w zakresie i transakcji, jak i procedur stosowanych przez firmy windykacyjne, ale również metod wyceny aktywów, które są przeznaczone do sprzedaży czy do zlecenia windykacji. W tym przypadku rynek przez ostatnie trzy lata zrobił wielki krok do przodu. Potrafimy sprawnie wycenić wierzytelności, potrafimy sprawniej je odzyskiwać.
Ta dobra współpraca całego sektora bankowego w budowaniu systemów informacji gospodarczej pomaga na podejmowanie trafnych decyzji ex ante i stałe rozwijanie kredytowania polskiej gospodarki. Warto bowiem pamiętać, że kredyty dla gospodarstw domowych przekroczyły ponad pięćset czterdzieści miliardów, z tego Ponad trzysta trzydzieści miliardów to są kredyty mieszkaniowe, że ponad dwieście pięćdziesiąt miliardów to są kredyty dla polskich przedsiębiorstw i także kilkadziesiąt, ponad siedemdziesiąt miliardów dla jednostek samorządu terytorialnego.
W tym roku mówimy także o tym, co jest dzisiaj bardzo istotne z punktu widzenia Biur Informacji Gospodarczej, czyli przygotowywana zmiana ustawy o bigach, która w bardzo fundamentalny sposób zmieni sposób działania bigów, upodobni je do funkcjonującego już na rynku biku, umożliwi realizację scoringów, czyli de facto o wiele lepszą ocenę klienta, także bankowego, przed podjęciem decyzji o uruchomieniu kredytu czy sprzedaży usługi telekomunikacyjnej na przykład.
Przede wszystkim chcielibyśmy wprowadzić dwa podstawowe instrumenty. Pierwszy z nich to jest tak zwany przez nas wniosek jednolity, który umożliwiłby uzyskanie jednorazowej, jednoczesnej informacji ze wszystkich biur informacji gospodarczych. Innym bardzo ważnym instrumentem, na który chciałbym dziś teraz zwrócić uwagę, jest rozszerzenie możliwości zarówno analizy i obróbki danych, które już się znajdują, jak również wprowadzenie nowych informacji, tych informacji, które świadczą o wiarygodności płatniczej, a dzisiaj ich wprowadzenie do systemu informacji gospodarczej jest albo wątpliwe, albo po prostu niemożliwe.
Dla nas jest niezwykle ważne, że taka inicjatywa legislacyjna się pojawia. Środowisko Biur Informacji Gospodarczej od wielu lat zabiegało o to, aby te zmiany były przygotowane. To samo można mówić o oczekiwaniach przedsiębiorców, jako że dla przedsiębiorców dobra informacja gospodarcza, pełna, kompletna, ma ogromną wartość. Doceniam wysiłek Ministerstwa Gospodarki, aczkolwiek wskazuję na potrzebę pewnego przełamania, odstąpienia od tej nadmiernej ochrony dłużników, jeżeli chodzi o zobowiązania publiczno-prawne, przede wszystkim różnorakie daniny publiczne, w tym przede wszystkim podatki. Wydaje się, że ochrona tych dłużników nie ma żadnego w dzisiejszej dobie uzasadnienia.
Dopuszczamy i będziemy zmieniali, będziemy proponowali zmianę ustawy w tym kierunku, żeby wprowadzić do, do katalogu informacji gospodarczych także niektóre informacje o wywiązywaniu się ze zobowiązań publicznoprawnych, co dzisiaj jest niemożliwe albo przynajmniej dyskusyjne. Po drugie, chcielibyśmy, aby biura informacji gospodarczych mogły analizować szerszy zakres danych, a także szerzej analizować dane o dawnych zobowiązaniach. Oczywiście nie chodzi o zobowiązania, które się przedawniły dziesięć lat temu, ale chodzi o te zobowiązania, które mają powiedzmy pięć lat.
To ma duże znaczenie, ponieważ dzisiaj informacja archiwalna i jej przetwarzanie jest bardzo silnie przez ustawę ograniczone. Uważamy jednak, że informacje sprzed trzech czy pięciu lat to są nadal bardzo cenne informacje gospodarcze, które potrafią, pozwolą na zbudowanie pewnego profilu przedsiębiorcy, jeżeli chodzi o jego postawy płatnicze.
Rynek będzie miał do dyspozycji o wiele większą liczbę informacji, stąd i paradygmat Big Data pojawia się tutaj w naszych rozważaniach. Te informacje posłużą temu, aby lepiej przeanalizować aktualną sytuację, wiarygodność płatniczą zarówno konsumenta, jak i przedsiębiorcy. Posłużą do tego, aby lepiej prognozować przyszłe zachowania tej, tej osoby czy tej firmy w zakresie jej zwyczajów płatniczych, zwyczajów zakupowych, pozwolą o, le-, o wiele lepiej ocenić potencjał zakupowy takiego klienta. Czyli Big Data to przyszłości, Big Data przyszłości ma służyć lepszej i bardziej precyzyjnej sprzedaży, a także ma pomagać w tym, aby odrzucać tych klientów, którzy nie rokują nadziei na podjęcie zobowiązań kredytowych.
Jesteśmy przekonani, że najbliższe dwa trzy lata będą stały pod znakiem operacji na rynku między firmami, czyli należy się spodziewać konsolidacji, łączenia się firm, jak i przejmowania podmiotów, które będą szukały inwestora, bądź też firm, które będą chciały rozwijać się dzięki akwizycjom na rynku, pozyskując inne firmy, które zajmują się innymi elementami rynku, na przykład rynkiem factoringu, rynkiem pożyczek dla osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej, bądź też firmy, które prowadzą zakupy, a chciałyby obsługiwać klientów w zakresie zleceń. Należy się spodziewać konsolidacji i transakcji, fuzji i przejęć.
W zeszłym roku spotykaliśmy się na Stadionie Narodowym. W tym roku spotykamy się na Stadionie Legii. Zastanawiamy się, który stadion wybrać do <laughs> kolejnego spotkania. I to ta zabawna tradycja rzeczywiście będzie przez najbliższy rok nas mocno zastanawiać. A tematy, którymi się będziemy zajmować, to na pewno przez ten rok ustawa już wejdzie w życie i będziemy znali jej ostateczny kształt i na pewno będziemy mogli porozmawiać już o pierwszych wrażeniach z jej funkcjonowania. Także sprawdzimy, czy te prognozy, które w tym roku nasi paneliści, nasi prelegenci przedstawiają na temat rozwoju rynku bankowego, rynku wierzytelności, się sprawdzą i będziemy o tym również rozmawiać w przyszłym roku.